Cześć, ja Olga. Dzisiaj gramy ze słodziakami i świeżakami z kalambury. No to zaczynamy! Zobaczcie, jaką mam fajną grę. To jest właśnie gra z kalambury. Słodziaki i świeżaki będą ze sobą rywalizować. Zobaczymy, kto wygra. Oglądajcie do końca, to się dowiecie. Pamiętajcie, aby mój kanał subskrybować i wcisnąć dzwoneczek. A teraz przedstawiam Wam drużynę słodziaków. To jest, jest Jerzyk, a to jest Zając Zuzia, a to jest Lis Lucek, a to jest Sowa Zosia, a to jest Rysi Rysio, a to jest Bubu Borys. A teraz Wam przedstawię drużynę świeżaków. To jest Śliwka, to jest Skiewka, to jest marchewka, a to jest a, a to jest jabłko, a to jest czarek. Zasady gry są bardzo łatwe. Każdy słodziak i świeżak będzie losował karteczkę z hasłem. Musi to namalować swojej drużynie, żeby zgadli. Drużyna, która przegra, zostanie oblana wiadrem zimnej wody. Wyniki będą zapisywane na tej tablicy.
Ona zaczyna.
Teraz policzymy, która drużyna zaczyna. Spadła bomba do piwnicy. Napisała na tablicy S O S, fajny pies. Tu go nie ma, a tu jest. Zaczynają słodziaki. Kto pierwszy?
Ja, ja, zając, mogę?
Dobrze, chodź. Chodź, zajączku.
Czy ja mam teraz wylosować kartkę?
Tak.
Mm, to może tą poproszę.
Tam?
Mhm.
Tam na środeczku.
Mhm.
Proszę. Masz tam trzy hasła. Musisz wybrać jedno z nich i namalować swojej drużynie.
Okej, co ja tu mam? Hmm, hmm, hmm. Słuchajcie, tylko uważnie patrzcie, żebyście zgadnęli. Dobrze, będziemy patrzeć. No słuchajcie, musimy, musimy wszyscy razem się skupić i po cichu, żeby nas nie słyszeli, naradzać. Tak będzie najlepiej. No masz rację, sowa, masz rację. Ho, ho. Przecież my wygramy, my wygramy. No właśnie, co wy tam gadacie? Jesteście młodsi, przegracie. To się jeszcze okaże. Cicho już, zaczynam. Uważnie patrzcie.
Czas start.
No, to teraz patrzcie, bo maluję.
Zając nie podpowiada.
Okej, no to maluję. Mm, tak. Mhm. Tak. I jeszcze tutaj. Mhm. Czy to jest pies? Nie, to nie jest pies. No, popatrzcie. Czy to jest koń?
O.
Nie, to nie jest koń.
Co to jest?
Aj, tak. No.
Co to może być?
Czy to jest... Czy to jest... Hmm, kucyk? No nie, jaki kucyk?
No właśnie, Borys.
No właśnie, czy to jest byk? To nie jest byk. No popatrzcie.
Nie wiem, co to jest.
A przepraszam, a, a, a co to tam takiego koło, koło tego nad tą głową, że co, że jest... No, no, dobrze, dobrze, sowa, kombinujesz, co mu jest, co mu jest? Sowa wiem, co? My już wiemy, my już wiemy. Co to jest? To chyba jest ten, no. Ja to bym od razu zgadł. Piotrek, cicho, bo jeszcze się wygadasz i stracimy punkt na dzień dobry. No wiesz, ten taki zwierzak, co jest taki zły i taki... Kurczę, zapomniałam słowa. Hmm.
Zajączku, nie wolno podpowiadać. Czas się kończy. Czy znacie hasło?
No, znacie hasło?
No dobra, to spróbujemy. Czy to jest osioł? Tak, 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 tak. Tylko hasło, całe hasło.
A kto to powiedział?
Ja?
Ładnie.
No to jakie będzie hasło? Ej, ja wiem, ja wiem. Mama mi kiedyś o tym mówiła. To jest chyba party jak osioł. Tak, super, odgadłeś, brawo.
Drużyna słodziaków zdobyła punkt. Wow!
Ale im dobrze poszło. Na cię kręcę, dobrze sama mówiłeś, Piotrek, że są młodsi to słabsi, ale mi też słabsi. No co, no co? Teraz wy możecie pokazać, na co was stać.
Proszę jednego świeżaka.
No to Piotrek, jesteś taki mądry, to idź. A pójdę.
Wylosuj kartę.
Mm, to ja poproszę tą.
To jest najlepsza. Przeczytaj i wybierz jedno hasło.
Co my tu mamy? Okej, chyba już wybrałem. Jesteście gotowi, świeżaki? Tak, jesteśmy. Dawaj czadu, Piotrek.
Czas start. Masz dwie minuty.
Okej, słuchajcie, maluję. Tak. I tak. Ej, Piotrek, no odsłoń. No za chwilę, no poczekajcie. Mam nadzieję, że nie zgadną. Ej, co tam są za pogaduchy? Cisza, skupić się nie można. No to się skupcie, bo ja już kończę. Jeszcze tak. Dobra, skończyłem, zobaczcie. Hmm. No, jak myślicie, co to jest? Czy to są piłki?
Na N. Nie.
Nie, ale blisko. Ja wiem, ja wiem. Dawaj, Rzodkiewa. Czy tam jest lupa? Gdzie ty masz tu lupę? Skup się, zobacz, co tam jest.
Cicho, Piotrek, nie podpowiadaj.
No dobra, dalej, bo, bo czas nam leci, no i co to może być? A my wiemy, a my wiemy. Ej, no, podpowiedz, sowa, tak cię lubię, no wiesz, podpowiedz mi. Nie, nie powiem ci. No ej, ale jesteś tak, to przychodzisz, pobaw się, pobaw, a dzisiaj? Nie chcę nawet podpowiedzieć.
Rada. Słuchajcie, piłki, lupa. Co to może być? Mi się tam, tam wydaje, że to nie jest żadna piłka, tylko jakaś kropla deszczu albo coś.
Czas się kończy. Macie hasło.
No dobra, to ja, to ja spróbuję, bo widzę, że inteligencją to tutaj nikt nie błyszczy. Czy to są bańki mydlane? Uuu, marchewa uratowałaś! Uratowałaś! Mamy wynik!
Punkt dla świeżaków. Mamy remis.
Uff. Ha, my też wiedziałyśmy, że to są bańki mydlane.
Runda druga.
Ale patrz no.
Proszę drugiego słodziaka.
Czy teraz mogę ja? Mogę ja?
No dobra, możesz.
No, to teraz wam pokażemy, jak się zgaduje.
Wybierz kartę. To jest najlepsza. A potem
Dobra, biorę tą.
tą
Mhm.
przeczytaj sobie. Trudniejsza z tego.
O, dobra, słuchajcie. Nie jest źle. Zaczynamy?
Czas start.
Słuchajcie, patrzcie uważnie i się skupcie. Tak, tutaj.
Wiem, co to będzie.
Czy to jest książka? Nie no, zając, chwila, zaraz.
To będzie.
O. Czy to jest oko? No bubr, no poczekaj, zaraz skończę malować.
Wiem, co to będzie.
O,
<laughs>
tak, jeszcze. Ej, ale ten lis brzydko maluje, nie? Normalnie jak gorzej jak przedszkolak. <laughs> Ej, no co wy, oszaleliście? Przecież jest młodszy, nie śmiejcie się z niego. Sami jak byliście mali, to tak malowaliście. Staram się jak mogę. Jeszcze tutaj. No. Dobra, no to mamy poważny problem, bo nie wiem w ogóle co to jest. Jak to nie jest książka ani oko, to ja już nie mam pojęcia co to może być. Hmm, no właśnie. Ha, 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 a ja wiem i bym wam podpowiedział, ale sowa mi nie podpowiedziała, to ja wam też nie podpowiem. No jabłko, no nie gniewaj się, no przecież nie mogłam, no ej, to podpowiesz, podpowiesz, co to jest? Nie, sami zgadujcie, musi być sprawiedliwie.
Zostało mam dziewięć sekund.
No. No, skończyłem, słuchajcie, skończyłem.
Słodziaki, proszę podać hasło.
No dobra, czy to jest zachód słońca na plaży? Nie. No nie, no co wy, gdzie wy tu widzicie plażę i zachód i słońce? No to, no to co to jest?
Przedszkole.
To było przecież sushi.
Sushi?
Ja, a ja tak lubię sushi i nie zgadłem.
Co to jest? Słodziaki nie dostają punktu.
I czy wy wiecie, że jak teraz zdobędziemy punkt, to będziemy prowadzić? Bo słodziaki nie zgadły. <laughs> Więc poproszę jednego.
Proszę jednego świeżaka.
Dobra, to kto idzie? Rzodkiewa, idź! Dawaj, czad.
No dobra. Wybierz kartę, jaką chcesz.
Hmm, a gdzie są najłatwiejsze?
Tutaj.
To poproszę. Ej, no co to ma być?
Proszę bardzo.
Słuchajcie, damy radę.
Czas start.
Tak, i jeszcze to. I to. Czy to jest szpital?
Nie.
Nie, no poczekaj, jak skończę malować. Piotrek, ty ale dajesz czadu, widzę, ale zastanów się, co mówisz czasami. Tu. Piotrek, przecież tam są ludzie, to są ludzie chyba w kolejce, no zobacz. Mm, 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 blisko, blisko.
Nie podpowiadaj.
O, no, skończyłem. Słuchajcie, zobaczcie. Dobra, narada, słuchajcie, narada. Podpowiedz, no, zastanów się. Wiecie co, no mówię wam, to są ludzie, to są ludzie w kolejce.
Koniec czasu.
Dobra, to co? To mam powiedzieć to? Okej, to powiedz. E, dobra, to, to my mamy, znamy hasło.
Co?
No, dawaj. Stać w kolejce.
Tak.
Jest! Mamy punkt, mamy punkt. Mm, ale wam się udało.
A gdzie jest
Jest, wygrywamy, wygrywamy.
runda? Poproszę jednego słodziaka. Ja, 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 ja.
Idź, sowa, idź.
Chodź, Zuzka. Wybierz jaką kartę.
To ja poproszę tam.
Dobra.
Patrz, ma, mamy jeden, dwa, trzy, cztery.
Damy radę, słodziaki. Musimy pokazać, że jesteśmy młodsi, ale umiemy. Prawda? Tak!
Czas start.
Proszę was, skupcie się naprawdę, bo jest proste hasło. Tak. Tak. Czy to jest Olga? Nie, to nie jest Olga. No co, no podobna. I tu? Ja wiem, ja wiem.
Jerzyk, zastanów się, bo jeszcze macie czas.
Ale ja wiem, mogę już powiedzieć, mogę już powiedzieć?
Dobrze możesz.
Ja zgaduję, że to jest babcia.
Tak!
Brawo, jej, mamy punkt, mamy punkt. Znowu jest remis. Ha, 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 ale my teraz też zdobędziemy punkt i wygramy.
Ale teraz ostatnia zgadywanka świeżaków. Poprosimy jednego świeżaka.
Dobra, to, to, to chętny? No dobra, to, to ja pójdę, spróbujemy. Miałam z plastyki sześć, to może coś się uda. O, to super, to idź.
Sabinko, wybierz kartę.
Poproszę tam.
Tam?
Mhm.
Dobrze, proszę bardzo. Tu mamy jeden, dwa, trzy.
<laughs> Słuchajcie, prościzna. Wygramy, wygramy. To jeszcze się okaże.
Jak świeżaki zdobędą punkt, to wygrywają.
Orety! Oby nie wygrali. Dobra, cicho, cicho, bo maluję, bo maluję, słuchajcie.
O,
No, skupcie się, drużyno.
sy, sy.
Jest, nie jest trudne. Tak. Czy to jest, czy to jest zegar? No, to tak, tak, jesteś bardzo blisko.
Nie podpowiadaj.
I tak. I tak. I...
Sabinko, skończyłaś malować?
Tak, skończyłam. Ej, no. Słuchajcie, no trzeba zgadnąć. Jest namalowany zegar i pieniądze. Co to może znaczyć? Marchewka, no dalej. Mów, ty, ty zawsze wiedziałaś. Ale teraz wyjątkowo nie wiem, nie wiem, co to jest. Słuchajcie, a ja znam hasło, ja znam hasło. Ale nie gadaj głośno, bo jeszcze cię usłyszą i przegramy przecież. Ja nie chcę się kąpać w zimnej wodzie.
Świeżaki, kończy się czas.
Okej, to, to odgadujemy hasło.
To jest szczęśliwi czasu nie liczą.
Nie.
No jak? Czy wy tu widzicie gdzieś szczęśliwych? No to jakie było hasło? No, namalowałam zegar i pieniądze, czyli czas to pieniądz. O rety, faktycznie, jak mogliśmy tego nie zgadnąć? <laughs>
Mamy remis, musi być dogrywka. Wow! Wow! Słuchajcie, teraz ja wam coś namaluję. Która drużyna zgadnie, ten wygrywa.
O ja, super, super. Hihi, wygrana jest blisko.
Uwaga, zacznij.
Czy to jest telewizor?
Nie.
Ja wiem, ja wiem, to jest lodówka.
Nie.
<laughs> Wiecie, co mi to przypomina? To mi przypomina tablet, bo ja mam taką grę na tablecie.
Brawo, Borys.
Ale co?
No, wygrałeś!
Jej, wygrałem! Jej, super! Ha! Co? Co? To niesprawiedliwe! Jak to? Przecież my byliśmy starsi, no jak to możliwe? No, zgadliśmy hasło. Hasło było tablet, prawda, Oldzia?
Tak.
Jej, chyba ktoś tu będzie miał zimną kąpiel. O, ja cię kręcę. A dopiero co dzisiaj układałam grzywkę. No, to sobie zrobimy zaraz morsowanie w zimnej wodzie.
Popatrzcie, tak wyglądają wyniki. Słodziaki mają trzy punkty, a świeżaki tylko dwa. Trzeba oblać drużynę przegraną na dworze. Wow! Idziemy, chodźcie.
Dobra.
Popatrzcie, mam tutaj zimną wodę. Patrz, jaka zimna.
A ja, ale żeśmy wpadli! O, będzie kąpiel.
Uwaga.
No w sumie to tak dawno nie padało, to przynajmniej będzie nam mokro. To my sobie popatrzymy.
No to pole.
Co to jest? Przecież to jest jak lód! Oldzia, do szczadła! Kurczę, do nosa mi naleciało. Aaa! Ej, po oczach! Dopiero co rzęsy zrobiłam. Starczy już, starczy! Ła!
Nie całą wodę wykorzystam.
Ła! Jesteśmy mokrzy! Ła! A!
No, teraz idealnie.
I, I co? Łyso wam, że się śmialiście, że jesteśmy młodsi, a przegramy? No dobra, dobra, już nikt nie będzie się z was śmiał. No, to my teraz tu się wysuszymy, a wy napiszcie w komentarzach, czy wy lubicie też takie zimne kąpiele. No i dajcie znać, czy też bawicie się w domu w kalambury.
Jak wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa! I pamiętajcie, żeby wcisnąć dzwoneczek. Pa!